Cześć! W tym poradniku chciałem Wam pokazać, jak stworzyć własny wygląd wyszukiwarki Google. Po pierwsze musimy wejść na następujący link. Link będzie umieszczony w, yy, na dole w opisie. Oto właśnie ten link. Tylko to zmażę. Przybliżę Wam. Wchodzimy w w w kropka s h i n y s e a r c h kropka com. Pod tym adresem znajduje się różne typy na wysz-, wyszukiwarki Google. Na przykład Matrix, Epoka Lostowa, Twist, Ferry. Ja na przykład do przykładu wybierę Harry Potter. Najpierw musimy wybrać imię. I teraz wybieramy sobie, y, ściągę. No to ja wybierę Harry'ego Pottera. I teraz, jak widzicie, piszę moje imię Przemek i jest, y, okładka z Harry Pottera. Jeśli chcemy to zapisać, żeby było, to mu-, jak mamy Google Chrome, naciskamy tutaj tę gwiazdkę, dajemy edytuj, dajemy OK. Potem tylko naciskamy plus i mamy tutaj, jak widzicie, jest. Myślę, że poradnik się przydał i proszę o dobre komentarze. To tyle. Cześć.